Gadanie Gadesa rozmaitości. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Gadanie Gadesa z cyklu narzędziownik podcastera. Dopiero co w odcinku 116 omawiałem parę mikrofonów Samsung C02, a teraz mam okazję testować ich, no, chyba najbliższych konkurentów, czyli parę mikrofonów Behringer C2. Między tymi dwoma zestawami istnieje mnóstwo podobieństw, ale i równie dużo różnic, więc pozwolę sobie ten temat przygotować w innym odcinku. Tutaj zaś będę starał się omówić wyłącznie Beringery C2. A muszę powiedzieć, że jest to bardzo ciekawy zestaw, bo za około 250 zł możemy kupić dwa mikrofony pojemnościowe z dość bogatym wyposażeniem. W miłym dla oka pudełku mamy bowiem spakowaną skrzyneczkę transportową wykonaną z tworzywa sztucznego i wyłożoną gąbką. W skrzyneczce bezpiecznie spoczywają oba mikrofony gąbki przeciwpodmuchowe, sztywne uchwyty oraz stereobar. No i do tego dostajemy jeszcze garść makulatury, jak to zwykle bywa. Mikrofony są sparowane, czyli dobrano je w parę tak, by uzyskać jak najlepsze brzmienie przy nagraniach stereofonicznych. Jeśli chodzi o jakość wykonania, no to z pewnością nie jest to jakiś high end, ale za tę cenę myślę, że nie ma co wybrzyzać. Mikrofony wyglądają OK i są zaskakująco małe, czyli krótkie. Sztywne uchwyty są typowe dla mikrofonów Beringera, zaś gąbki. O, no cóż, szał nie wywołują. Osobiście ucieszył mnie mały stereobar, bo z punktu widzenia osoby, która chce coś ponagrywać stereofonicznie, to jest bardzo przydatny gadżet, który w innym przypadku trzeba sobie dokupić osobno, jeśli w ogóle się wie o jego istnieniu. Ten dołączony to jest najprostszy możliwy stereobar, więc nie spodziewajmy się tutaj na przykład jakiegoś elementu dystansującego jeden z mikrofonów, by móc ich kapsuły maksymalnie zbliżyć do siebie w ustawieniu XY. Ale generalnie jest wykonany dosyć solidnie. Więc podejrzewam, że sprawdzi się w praktyce. No, ja go używałem podczas testów i podczas nagrań, i do takiego prostego łączenia mikrofonów naprawdę się nadaje. Oczywiście dzisiejszy odcinek nagrywam w studio, żeby jak najdokładniej przekazać brzmienie tego mikrofonu. Stereofoniczne nagrania z pleneru znajdziecie w linku w opisie odcinka, jeśli kogoś no, bardziej interesują właśnie takie nagrania z terenu. Mikrofon C2 jest małomembranowym mikrofonem pojemnościowym o charakterystyce kardioidalnej, co oznacza, że najlepiej zbiera sygnał, czyli nagrywa to, co wpada do niego z przodu, z odległości mniej więcej 15 cm, czyli dokładnie tak, jak mówię do niego obecnie. Tak brzmi nagranie z boku pod kątem 90 stopni, a tak brzmi z tyłu. Jeśli chodzi o efekt zbliżeniowy, to obecnie mówię do mikrofonu z około 5 cm, teraz znowu z 15 cm, z 30 cm i z mniej więcej metra. Odporność na podmuchy jest no, tradycyjnie, jak dla pojemnościówek, słaba. Odcinek nagrywam korzystając z pop filtra, więc frazy testowe: Piekarz Piotrek przyniósł pizzę pepperoni po południu, czy poproszę papier pakowy do pakowania paczek, nie sprawiają problemu. Gołe mikrofony jednak dosyć mocno reagują na podmuchy, więc jeśli odsunę pop filtr, to usłyszymy: Piekarz Piotrek przyniósł pizzę pepperoni po południu oraz Poproszę papier pakowy do pakowania paczek. Założenie dołączonych gąbeczek troszkę ratuje sytuację. Piekarz Piotrek przyniósł pizzę pepperoni po południu oraz poproszę papier pakowy do pakowania paczek. Odporność na stuki i otarcia jest niewielka. Teraz postukam statyw. A teraz postukam w sam mikrofon. No lepiej zatem zdobyć dla mikrofonu jakieś elastyczne uchwyty, które nie będą przenosiły drgani. Jeszcze zanim przejdę do fragmentu lektorskiego, zdradzę wam ciekawostkę, bo te budżetowe maluchy kryją w sobie jeszcze dwie niespodzianki. Między innymi łagodny filtr górnoprzepustowy ustawiony na 120 Hz. Teraz go włączyłem i mówię do mikrofonu z aktywnym filtrem górnoprzepustowym ustawionym na 120 Hz. Teraz wyłączę filtr. No i słyszycie nagranie, które nie jest filtrowane. Drugą niespodzianką jest obecność 10 dB tłumika, który teraz uruchomię, przez co będziecie słyszeli dużo cichszy sygnał niż poprzednio. Wyłączam ten tłumik. No i nadeszła pora na fragment lektorski, czyli dr Doolittle jego zwierzęta, Hugh Loftinga. Pokój był bardzo mały, bez okna i o niskim suficie. Całe umeblowanie składało się z jednego tylko krzesła. Dokoła ścian stały wielkie beczki przyśrubowane do podłogi, aby nie staczały się na siebie podczas chwiania i kołysania statku. Nad beczkami na drewnianych hakach wisiały cenowe dzbany różnej wielkości. Mocna woń wina przesycała cały pokój. W środku zaś, na podłodze, siedział mały, może ośmioletni chłopaczek i płakał gorzko. No i cóż, pora by przejść do jakiegoś podsumowania. Czy Beringery C2 mają jakieś wybitne brzmienie? No w żadnym razie. Brzmienie jest, no takie sobie bym je określił. Nazwałbym je nawet może troszkę cienkim, chociaż nie wiem, do końca nie jestem przekonany. Szumy są słyszalne, ale niższe niż w Samsonach C02. Natomiast brzmieniowo Samsony wydają mi się jednak troszkę ładniejsze. Z pewnością należy docenić, że za bardzo niską cenę dostajemy aż dwa mikrofony do nich wyposażenie w postaci uchwytów i gąbek no i stereobara. Więc można praktycznie od razu siadać i nagrywać nie tylko stereofoniczne sygnały, ale na przykład także rozmowy. Trudno tu narzekać na średnią jakość, bo no i tak za tę cenę dostajemy stosunkowo udane narzędzia, na pewno nie gorsze od marketowego badziewia wciskanego za podobną kwotę. No i co? To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.